Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony CptRadzio. To jest kolejny materiał z gry World of Tanks Blitz. Dzisiaj przejrzymy sobie sklep i na tyle, na ile potrafię, doradzę Wam, co z niego można aktualnie kupić po okazyjnej cenie. Także przedstawię to, czego nie warto kupywać, ponieważ stwierdzam, że niektórych rzeczy cena jest zbyt duża. Także cóż, zaczynamy skrzynki. Moi drodzy, zapomnijcie. Skrzynki i klucze, jeszcze gorzej. Niedobra oferta. A M X M cztery. Hmm. Bardzo dobry czołg. Co mogę tutaj powiedzieć? Jest za dwieście trzydzieści złotych, ale to jest bardzo dobry czołg. Więc tutaj, jeśli chcecie, proszę bardzo. Ja natomiast za tą cenę bym i tak nie brał. sto pięćdziesiąt jakby było, to jeszcze można by się było zastanowić. Kolejna oferta Golden Resupply. Kupujecie golda i kredyty, z czego pewnie te kredyty i te doładowania wszystkie są też wliczone w cenę, więc nie polecam. Doskonały wybór. Jeden atest i dwa tysiące złota za stówę. Jeden czołg, może być piątka, może być dziesiątka. Nie, to jest za duże ryzyko. Walentyna druga to jest czwórka, moi drodzy. Nie chcecie grać na tym poziomie. To samo tyczy się Matyldy Black Prince, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złota. Nie. A Lucky Five to jest dobra oferta dla graczy, którzy posiadają już praktycznie wszystkie te czołgi, które można w tych skrzynkach zdobyć. Chodzi mi tutaj o to, że jak dostaniecie piątkę, którą już macie, dostajecie szóstkę i tak dalej, i tak dalej. No i polecam, jeśli nie macie dużej ilości dziesiątek, a macie na przykład wszystkie praktycznie pozostałe czołgi na pozostałych poziomach, także wtedy jak najbardziej dobra oferta za czterdzieści pięć złotych można brać. Ale powiem Wam ciekawostkę, że można tą skrzynkę kupić jeszcze taniej. Pewnie się zastanawiacie jak, niedługo Wam to pokażę. Dobra, dalej. Lucky ósemka, nie. Mm. Squad of Strangers, to są kolejne skrzynki, też nie. Panzerkampfwagen. To jest dobra oferta.
Jeśli już ten czołg macie, to dostajecie jeszcze rekompensatę i tysiąc golda w sumie. Więc tutaj myślę, że można sobie tam wziąć. Zawsze dodatkowy gold. Smashing Platoon. Mm. No też nie. jedenaście tysięcy. To jest Lorka. Libertech. Za dziewięć tysięcy można by było wziąć, ale nie za jedenaście. W Z K mm, nie brać. Nawet za pięć tysięcy pięćset golda też nie brać. Skrzynki nie brać, klucze i pojemniki nie brać. Przepustka, jak uważacie. Mm. No jest trochę tego golda tam, więc można, można te trzy dyszki albo troszeczkę mniej wydać rzeczywiście. A na to nawet nie patrzcie. To czterdzieści cztery sto i to trzy cztery trzy to nie jest dobra oferta. Mega pojemniki, kolejne skrzynki nie brać. O X za trzy dychy. Chcecie mieć taki czołg, zagrajcie sobie to trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć z drzewka, jedno i to samo. To dziewięćdziesiąt pięć A dwa dostał buffa niedawno. Aczkolwiek za sześć tysięcy z golda myślę, że można coś lepszego kupić. Dalej. Kredyty za golda nie. Gold generator. tysiąc pięćset golda, trzydzieści boosterów to w najlepszym przypadku jest sześćset golda, dwa tysiące sto, trzy dychy. Jak uważacie? Moim zdaniem, no cóż, to nie są dobre oferty. Tak, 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 tutaj nic nie brać. Tutaj, tutaj czołgi. Libertek za ósemkę nie brać. Lorka za pięć i pół, jak ktoś lubi magazynki, to ten czołg może zadziałać. Tylko pamiętajcie, że nie macie pancerza. Jesteście bardzo podatni na hajki. Macie dobrą mobilność, ale ten czołg jest dosyć spory, więc ciężko się schować. Dobra. Tutaj są syfy, to nie brać. Aha, tutaj jest gold, dobra, dobra. No i co? I tu są kolejne pojemniki. Na pojemniki nawet nie ma co patrzeć. I to by było na tyle, jeśli chodzi o sklep. Zagram może bitwę lorką. Wam pokażę, czy, czy ten czołg jest dobry w aktualnych czasach, czy też nie. Ten A M X jest na pewno dobry, więc jeśli jesteście chętni, to można się na to zdecydować, aczkolwiek no moim zdaniem to i tak jest troszeczkę za dużo, jeśli chodzi o dziesiątkę. Teraz przenieśmy się, moi drodzy, do drugiej części sklepu, czyli na stronę internetową.
E, dobra, już tu jesteśmy. Jak widzicie, skrzynka Szczęśliwa Piątka jest tańsza, około siedem złotych, więc tutaj można sobie to zainwestować, jeśli mamy oczywiście większość piątek, szóstek, siódemek, ósemek, dziewiątek. Jeśli brakuje nam właśnie tych dziesiątek kolekcjonerskich, to tutaj jest idealna okazja, żeby je pozyskać w jakiś sposób. E, dobra, dalej, dalej. Miażdżący Pluton. No nie. Pudełka nie. Tu widzicie, ten solidny pancer jest jeszcze tańszy, bo za czternaście złotych, więc wtedy to już w ogóle się opłaca. Więc przypominam, tysiąc osiemset golda za ten cały zestaw, więc całkiem spoko. Oczywiście jeśli ten czołg już mamy, to wtedy dostajemy rekompensatę za czołg, za kamuflaż, jeśli też już takowe mamy. I jeszcze tysiąc golda w pakiecie. Dobra, co tu jest dalej? Skrzynki. Skrzynki nas nie interesują. Chociaż te mega pojemniki były chyba nawet nie najgorsze. Także tu poniżej dyszki możemy sobie jeden kupić. Zobaczyć, czym to się je, ale mimo wszystko skrzynki odradzam. Dalej przejdźmy do zakładki czołgi. Yy, W Z nie. T dwadzieścia dwa medium. No tu już jest lepsza oferta nieco, bo zobaczcie, sto sześćdziesiąt siedem złotych to nie jest aż taki słaby czołg, tylko trzeba nim umieć grać. Na przykład tym czołgiem trzeba robić side scrapa tyłem i naprawdę potrafi dużo odbić. Bo przeciwnicy bardzo często strzelają w te błotniki. E, obiekt Vigilant, Vigilant, e, dobry czołg, osiem dyszek. No powiedzmy, że jeszcze można przymknąć oko i wziąć tą ofertę. Skoda T dwadzieścia siedem, Chimera sto dwadzieścia złotych. No troszkę sporo. Poza tym Skoda nie jest dobrym czołgiem i jeśli byście chcieli to brać, no to poczekajcie na Chimerę, aż będzie osobno. Bo ta Skoda naprawdę się nie opłaca. No i dobra, myślę, że to tyle, jeśli chodzi o sklep. Teraz przenieśmy się z powrotem do gry, moi drodzy. Dobra, już jesteśmy. Jeszcze szybka skrzynka. I co, zagrajmy tą lorką. Pokażę wam, czy ten czołg się do czegoś nadaje w tych czasach. Jest sobie lorka. Zarzućmy sobie bitwę spotkaniową. Może być tam obojętnie jaki tryb. Więc jak obojętnie, to włączymy dwa. O, to jest dobry pomysł. I co? Lecimy.
Zagramy jedną bitwę, pokażę Wam, jak ten czołg jeździ, czy on się do czegoś nadaje. No za pięć i pół tysiąca złota myślę, że jest to okazyjna cena. I co my tu mamy? False Creek, nadrzecze. Pojedziemy sobie w prawo, tak sobie myślę. Zobaczymy, co tam się wydarzy. Jesteśmy dosyć mobilni, ładujemy, jak widzicie, magazynek dwadzieścia kropka cztery. No jest to dosyć sporo, bo takie magazynki trzy minuty zdążymy załadować. O. Oczywiście tutaj uznając, że nie wystrzelimy żadnego pocisku. Bo jeszcze pamiętajcie, że trzeba doliczyć e, intraclip, czyli pociski, które się ładują po sobie. Jest to dwie i pół sekundy, więc tak naprawdę, żeby no cóż, pozbyć się tego całego magazynku, potrzebujemy zaledwie siedem i pół sekundy, moi drodzy. Ale mamy cztery pestki. No, działko, jak widzicie, nawet całkiem celne się okazuje dzisiaj. Chociaż wiecie, taka ocena na podstawie jednej bitwy to, to nie jest zbyt dobra ocena, ale tutaj nie chodzi o ocenę czołgu, tylko żebyście zobaczyli, czy ten czołg mniej więcej będzie pasował waszemu stylowi gry. O to głównie chodzi w ideologii tego odcinka. No jak sami widzicie, potrafimy na przykład takie dziewięćset punktów uszkodzeń zrobić na ten magazynek. Całkiem spoko. Oczywiście jak ładujecie, to najlepiej się oddalić od przeciwników, żeby nie mieli szans was zniszczyć. Na tym bardzo, tym jakże to bardzo długim przeładunku. No, przeładujmy sobie.
Akurat mamy teraz trochę czasu, żeby ten przeładunek dokonać. By dokonać tego przeładunku. No i cóż, no. Zostały silne czołgi, można powiedzieć, strzelające za dużo. Jeszcze dostałem spota od tego S U, najgorzej. Teraz się zastanawiam, jak to ugryźć. Bardziej, że nasza drużyna nie ma zbytnio punktów wytrzymałości. Okej, udało się trafić. W pewności sobie przeładuję magazynek. I spróbujemy ściągnąć te S U. Najlepiej bez otrzymywania strzału. No niestety nie uda się bez otrzymywania strzału. Dobra, przeładowanko. Mamy go na dwa trzy magazynki. Jak go jeszcze z raz trafi, przebije, to będzie na dwa. Musi go przebić. Dobra, przebił go, to będzie na dwa magazynki. Się może udać. Ale nie udało się zgąskować. Jeszcze z haeczka mi dał niestety. Spróbujmy mu uciec w jakiś sposób magiczny. Nie ma mobilności. Okej. Spróbujemy go objechać. Może się udać, lecz nie musi.
Kurza pięta, no nie udało się. Wymyślił głowicą niestety, że mogę tutaj przyjechać z tej strony. Szkoda. Ale myślę, że Wam dobrze zaprezentowałem ten pojazd w tej jednej bitwie. No nie jest to słaby czołg ostatecznie. Zarobki, no sami sobie spójrzcie, trzy tysiące osiemset, trzy fragi bez żadnych doładowań, siedemdziesiąt trzy tysiące kredytów. Nie ma tragedii moim zdaniem, nie ma tragedii. Także cóż, moim zdaniem za pięć i pół tysiąca golda można się pokusić o ten pojazd. I to jest chyba najlepsza oferta na tę chwilę możliwa w sklepie. Dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia kolejnym razem. Hej, hej!